Witajcie kochani. Dzisiaj chcemy Wam pokazać, jakie wspaniałe dostaliśmy mikrolistki od Marcina i Kamy. Marcina znacie już z niektórych naszych nagrań. E, I e, chciałam Wam powiedzieć o tym, dlaczego według mnie mikrolistki są lepsze niż kiełki. E, kiełki, jak i mikrolistki mogą w tym okresie, kiedy nie ma dostępnych warzyw, zastąpić nam właśnie to źródło naturalnych witamin, różnego rodzaju bardzo ważnych składników dla zdrowego funkcjonowania naszego organizmu. Bo jak sobie zobaczycie na przykład na te mikrolistki groszku, to tutaj dobrze to widać, że te wszystkie substancje zapasowe, które są w ziarenku, są pożytkowane przez rośliny właśnie do tego etapu mikrolistków, bo później one już czerpałyby wszystkie substancje z gleby. Natomiast cały ten materiał zapasowy, który jest zgromadzany w ziarenku, jest wykorzystywany przez taką małą roślinkę w początkowym etapie jej wzrostu. Mikrolistki to są roślinki, które wykształciły liścienie, ale jeszcze nie wykształciły liści właściwych.
Właściwie.
I Marcin specjalizuje się w robieniu mikrolistków. I teraz zobaczcie, tutaj właśnie mamy pyszne mikrolistki e, słonecznika.
Słonecznika.
Spró- e, spróbuj, powiedz, jak ładnie smakują.
Nie no, świetne są.
Mają smak słonecznika, prawda? Jakbyśmy jedli łodygi dużego słonecznika, to one już tego smaku by nie miały. To jest twój ulubiony groszek.
Tak jest.
A tutaj pierwszy raz jem mikrolistki pora.
Mm, świetne.
Świetne, nie?
Naprawdę świetne.
Mikrolistki pora są też pyszne. Mm. Tu mamy mikrolistki rzodkiewek. To jest taka rzodkiewka jasna i ciemna, taka bordowa, z takimi listkami bordowymi. I teraz, zanim to potniesz, to dlaczego uważam, że łatwiej jest uprawiać mikrolistki? Z kiełkami jest bardzo dużo zawracania głowy, bo tam trzeba je przelewać raz, dwa razy dziennie, żeby te nasionka nie zapleśniały. Potrzebne jest do tego odpowiednie urządzenie. Można robić bez kiełkownicy, ale wtedy na tej ligninie to też tak nie za ładnie wygląda. Natomiast, żeby robić mikrolistki, można po prostu wziąć takie nawet wielokrotnego użytku, czy po jakichś innych produktach pojemniczki. One mogą być takie plastikowe do żywności, albo mogą to być kartoniki. I po prostu trzeba upakować. Zobaczcie, jak to tutaj widać. Mam nadzieję, że widać to dobrze na tym przykładzie, że nasiona muszą być bardzo mocno upakowane.
Czy to są takie same nasiona, jak e, sadzisz mm, na przykład groszek e, w ziemi?
Tak. Są specjalne nasiona dedykowane na mikrolistki, natomiast sadziłam takie małe rośliny w zeszłym roku, czy dwa lata temu, z tych specjalnych nasion, a potem z takich normalnych nasion.
No właśnie.
Ja przyznam, nie widzę różnicy.
Mhm.
Mogą być normalne takie nasiona przeznaczone do siewu. I teraz po prostu w pewnym momencie, gdy ta roślina osiągnie właśnie taką wielkość, czyli ma dwa liście właściwe, przepraszam, dwa e, liścienie, to po prostu ścinamy to tak do miski i możemy zrobić sobie z tego sałatkę.
Liścienie.
Możemy dodać do zupy. Jeżeli ktoś lubi e, soki, czy jak to się nazywa te napoje?
Te
No,
takie bomby energetyczne to są te szejki.
o właśnie, szejki, to może sobie to również dodać. I to jest naprawdę o wiele prostsze i wymaga mniej zaangażowania, mniejszej ilości zadań, pracy, aniżeli właśnie się to dzieje w przypadku, w przypadku kiełków. Jeśli robilibyście mikrolistki z, z nasion słonecznika, to tutaj, gdzieniegdzie, bo chodzi mi o to, że nieraz na tych listkach jeszcze są podoczepiane te łupinki nasion i one są twarde i w przypadku tak dużych nasion jak słonecznik trzeba to po prostu wybrać. One w większości odpadają od roślinki, ale te, które tutaj jeszcze są widoczne, to je po prostu wybieramy. Natomiast jeżeli chodzi o nasionka pora, to tutaj jest taka sama sytuacja, ale jak sadzicie pory z rozsady, to też właśnie te łupinki nasionek zwykle unoszą się na tych delikatnych łodyżkach, ale to jest bardzo miękkie w przeciwieństwie do, do słonecznika, więc można to wszystko wykorzystać. Czyli wkładamy nasiona dosyć mocno upakowane do gleby, do pojemniczka i potem tylko podlewamy i czekamy, aż roślinka urośnie na odpowiednią wysokość i to po prostu ścinamy, uważając tylko, żeby ta ziemia, która tutaj jest, nie trafiła do miski. Takie mikrolistki można mieć praktycznie rzecz biorąc cały czas na różnym etapie wzrostu.
I to jest naprawdę coś wspaniałego i coś bardzo, bardzo smacznego. My zrobimy sałatkę z mikrolistków. Możesz to ściąć, bo tam jeszcze mamy drugą porcję.
A nie za dużo tego będziemy mieli?
Musimy to wykorzystać, dlatego że mamy jeszcze jedną taką porcję, a to nie może za dużo, za długo stać, nie? O i tak jak na przykład Krzysiu to przechyla mocno, to trzeba uważać, żeby, żeby ziemia nie wpadła.
Uważać, ziemia nie wpadła.
I wycinamy zarówno łodygi, jak i listki oczywiście, takie dłuższe, o. I to jest bardzo fajna zabawa, można powiedzieć.
Ale to jest bardzo, bardzo dobre.
To jest bardzo dobre, tak. Tak, właśnie.
Takie wios- wiosenne smaki.
Także tak. Można by powiedzieć, że jemy rozsadę. Mamy sałatkę z rozsady. Marcin ma tego bardzo dużo. Ma taką właśnie uprawę kontenerową. Myślę, że jeszcze zjemy to do obiadu, do tych twoich nowatorskich kotlecików.
I starczy.
Nie wiem, czy wiesz, ale mikrolistki, podobnie też jak i kiełki, należą do takiej kategorii jedzenia, które się nazywa, to jest angielska nazwa superfood.
Mhm.
Innymi słowy jest to super jedzenie, super pożywienie, czyli coś, co jest naturalne, co ma bardzo dużą taką wartość odżywczą, co jest zdrowe, nie jest traktowane środkami chemicznymi. Takim super jedzeniem jest też jedzenie po prostu z własnego ogródka. O, chcesz mieć tą przyjemność?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tu chyba... A nie, to jest ziarenko.
Mhm. Chcesz mieć tą przyjemność ścięcia?
Myślałem, tak, tak, tak.
Krzysiu bardzo lubi słonecznik. I to jedzenie, właśnie to super jedzenie, to wspaniałe jedzenie, czyli tak zwane superfood, warto, żeby było takim składnikiem naszej codziennej diety, zwłaszcza jeżeli nie mamy dostępu do e, roślin z grządek. I myślę, że o wiele to jest lepsze dla nas i dla naszego organizmu, jeżeli zrobimy sobie takie mikrolistki, aniżeli kupimy na przykład w sklepie sałatę, która nie może być dobrą sałatą albo, albo na przykład, nie wiem, cykoria. Nie może to być dobre o tej porze roku. O, jest, jest sporo tego, nie? Jest sporo tych y, łupinek.
Sporo jest, sporo. Się tak wydaje, że mało tutaj z, w tych pojemniczkach jest, ale rzeczywiście dużo.
Tak. I teraz to wymieszaj, bo ja na przykład, wiecie, nie umiem mieszać y, obiema rękoma, a Krzysiu to potrafi zrobić.
Mhm.
I teraz troszeczkę sosu.
Dobrze, i daj sosu.
Co ty tutaj dodajesz do tego sosu?
Ach, dawno nie robiłem tego sosu. No na pewno jest y, oliwa, musztarda francuska, czosnek, y,
Musztarda, czosnek.
Sól?
Trochę soli, trochę cukru.
I to chyba wszystko.
I to wszystko.
I to wszystko. I teraz?
A, a no tak, no i czosnek, tak.
Mhm.
No.
I teraz pol...
Aż trochę szkoda z sosem to jeść. <laughs> Bo to jest tak smaczne.
Mhm. Ale niech będzie troszeczkę.
No dobra.
Mm. Dodałam tutaj też oleju lnianego, który dostaliśmy razem z tymi kiełka, z tymi mikrolistkami. Nie, niech będzie sos.
Tak, dobrze.
Tak, sosu nie jest dużo. I zobaczymy, jak to będzie smakować z tymi twoimi kotletami, które dzisiaj robisz. Na taki wczesny obiadek sobie zjemy. Kochani, to naprawdę wygląda wspaniale i smakuje przecudnie. Bardzo lubimy, kiedy Marcin z Kamą obdarowują nam, nas właśnie mikrolistkami. One są u nich cały rok.
No.
I Marcin wkłada w hodowlę, w uprawę tych mikrolistków naprawdę bardzo, bardzo dużo serca. I to tak, dlatego między innymi wspaniale smakuje.
Są naprawdę świetne. Nawet z tym sosem.
Mhm.
Bardzo dobre.
No widzisz. Więc y, są różnego rodzaju nasiona, różnego rodzaju mikrolistki można robić. Y, w zeszłym roku, y, czy tam te dwa lata temu, robiłam też y, mikrolistki fasoli mung.
Mhm.
Y, to były mikrolistki, kalarepki też są bardzo dobre, brokułów, zarówno zielonego, jak i tego pomarańczowego, kalafiora, to też były bardzo dobre. Fasoli tej właśnie tak średnio nam smakowały, ale te wszystkie właśnie, ten zestaw, który tutaj jest, plus właśnie te mikrolistki porowe, tego nigdy wcześniej nie jadłam, a por rzeczywiście dodaje takiej ostrości.
Mhm.
Zresztą one wszystkie są wypełnione po brzegi smakiem, bo to jest tak, jakbyśmy jedli skoncentrowaną rzodkiewkę, można tak powiedzieć, prawda?
Tak. Mhm. No tak, tak, tak. Bardzo intensywny smak i wyczuwalny, od razu można wyczuć, co to jest.
Sko- Tak, tutaj widać dobrze, jak gęsto muszą być upakowane te nasiona. Podobnie jest, jeżeli chodzi o pory, podobnie jeżeli chodzi o te wszystkie inne roślinki. Więc kochani, to jest coś, co możemy zrobić bardzo dobrego dla swojego organizmu, dla siebie. Właśnie zrobić taką uprawę mikrolistków i po tym okresie, na przykład zrobić to teraz i po tym okresie świątecznym, kiedy nie jedna osoba się przeje tymi cięż-, cięższymi potrawami, to będzie bardzo fajnie za kilka, za kilkanaście dni takie mikrolistki sobie zjeść, żeby troszeczkę mieć lżejsze jedzenie.
A pamiętasz, jak długo to rośnie?
To, no na to trzeba poświęcić gdzieś dwa trzy tygodnie, bo to y, dwa trzy tygodnie, kiedy to zacznie, dwa tygodnie, kiedy zacznie kiełkować, to zależy też, jak jest ciepło, bo Nie wiem, czy Ty pamiętasz, robiłam mikrolistki w jednej takiej palecie zbiorczej i właśnie to bardzo ładnie wyglądało później, ale były takie pasy, tak jak w grządce w uprawie pasowej, były właśnie te kalarepki, brokuły, rzodkiewki, słonecznik i to miało różne tempo wzrostu.
Mhm. Mhm.
I było tak, że niektóre mikrolistki już urosły, podczas gdy tamte kiełkowały, ale kiełkowały bardzo szybko, ale i też było bardzo ciepło. Czyli trzeba by przyjąć, że dwa tygodnie to jest na to, żeby w ogóle zaczął, zaczął się ten proces kiełkowania, a później gdzieś też około tygodnia, czyli trzy cztery tygodnie trzeba liczyć, że robią się takie mikrolistki. Ale to wszystko zależy od warunków. Jak jest zimniej, to dłużej oczywiście.
Czyli można by było co tydzień robić kolejną rozsadę.
Tak, co tydzień. Tak, tak. Mhm.
Także zachęcamy do robienia mikrolistków, zwłaszcza w tym okresie zimowym, a kury na pewno będą też zadowolone.
A, widzisz, bo ty chcesz to kurom dać, a ja chciałam to już wziąć do swojego kompostu, ale ty dasz kurom.
Hm. Nie, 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 damy kurom.
Kochani, a wy robicie mikrolistki? Jeżeli tak, to napiszcie, jakie mikrolistki z nasion jakiej rośliny najbardziej Wam smakują. Może i my też pokusimy się właśnie takie. Czekamy na Wasze komentarze.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też.
Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.